Smacznego!
Smacznego. Dziękuję.
O, to jednak ziemniaki mi się trafiły. Przed chwilą się nażarłem tych marchewek, ale dobra.
No to zostaw ziemniaki.
Nie, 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 to zostaw ziemniaczki. Nie ma, że zostaw ziemniaczki. Jak tu jest jeszcze z takim barszczyczkiem, to, to już na pewno nie zostawiam.
O, miałam ci zrobić taki barszczyk.
Jaki?
No tak chciałeś. Z ziemniakami.
Jaki? A, taki. No to spokojnie, to jeszcze jest szansa. Ojeju, uwielbiam to. No po prostu czadowo. <clears throat>
Hmm? Chcesz barszczu? Mm.
Matyśce już... No, przymierzyliśmy Matyśkę do tego pokoju.
Jak, Matyśka?
Dobrze.
Mówi, że spoko. I tak dobrze, że chce ten na górze, a nie nic na dole.
Ale no, jakoś lepiej chyba na górze, no nie?
No jasne, żebyśmy byli wszyscy razem. To wiadomo. Poczekajcie, bo tak rękami to mi się niewygodnie je. To spróbuję.
O,
Spróbuję widelcem. No. Garnki to są ustawione jak normalnie w Ikei. <laughs> Na tych wystawach.
<clears throat> Żeby sobie pomacać.
Żeby se pomacać. No. O, Władek, już widzę, jak on jest zachwycony tym posiłkiem.
No, on jest każdym tak samo zachwycony.
No jej. Oj, Władziulek.
U niego to ja nie wiem, czy jest taki, taki posiłek, który zadowala tego gościa.
Jest.
No, jaki?
Pączki.
Pączki, tak.
Pączki, super.
Albo płatki.
Też średnio. Jedz, Władeczku.
Mm.
Tak, najlepiej płatki.
Ale bomba.
I teraz płatki. I
Mm.
Mm, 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 mm. To teraz Władka jest ten największy pokój? No to grubo, Władek. To masz niezły playroom.
Władek grubo, grubo lecisz.
Grubo lecisz, stary, no. Ale z tego pokoju to by można było zrobić małe mieszkanie.
Pewnie kiedyś dorośnie na tyle, że będzie tak chciał.
Żeby podzielić?
Nie, żeby sobie tam zrobić, wiesz, strefę taką, strefę taką.
Oddzielnie. A, tak, strefa sypialna, bo tam możemy, Władek, nawet ścianki powstawiać. Będziesz miał łóżko oddzielnie, wiesz, jak małe mieszkanie.
Ja dopiero kebab.
Ojeju, ależ mi to pasuje.
A ten
Czterdziestka, no wreszcie. O, czekaj. Wyślę tu niektórym, proszę bardzo. Czterdzieści. Czekaj, matka, o teraz wyślę, spójrz.
Nam drinki w tym picie, nie?
O drinki w tym pi, tak.
Gość.
Trzeba było sobie wziąć na ten all inclusive, jak niektórzy biorą kubki swoje. Cyk. Smacznego, dzieciarnia. Nara.
Smacznego.